Złości mnie, kiedy gazety piszą: Cejrowski nie chce być Polakiem. Polakiem jest się z krwi i kości matki i ojca swego. Do śmierci. Zawsze. No ale może być taki moment, kiedy mężczyzna dorasta i z domu matki wyprowadza się i zakłada własny dom z wybranką serca. W innym kraju dozwolone? No dozwolone. Wtedy ma się inne obywatelstwo, ale narodowość zostaje polska. I nie znaczy to, że przestaliśmy kochać matkę ojczyznę, bo mieszkamy gdzie indziej. Kochamy dwie. Natomiast w moim przypadku inne obywatelstwo jest zabezpieczeniem. Ja wchodzę w spory po linii katolickiej. W takie spory, które już kilku dziennikarzy europejskich zaprowadziły na przymusowe leczenie z homofobii. Za co? Za zacytowanie nauki Kościoła katolickiego legalnej, zapisanej w katechizmie. Za zacytowanie na antenie radiowej. No to kiedy ja będę miał zagraniczne paszporty i zrobię to samo, nie będzie mnie można ukarać, tylko wydalić.
Mama i tata, chłopak i dziewczyna, nasza nadzieja po prostu rodzina. Jak koło ratunkowe, jak okrętowa lina, nigdy nie zatonie nasza rodzina. Mama i tata, chłopak i dziewczyna, nasza nadzieja, rodzina. Jak dzień, który po nocy znowu się zaczyna. Tak przetrwa każdą burzę nasza rodzina. Mama i tata, chłopak i dziewczyna, nasza nadzieja po prostu rodzina. Jak koło ratunkowe, jak okrętowa lina, nigdy nie zatonie normalna rodzina.
Oddaj swój głos na kandydata Prawicy Rzeczpospolitej. Numer 5 na liście Prawa i Sprawiedliwości.